Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na odcinek. Dzisiaj mam tylko trzy zdrapki, jest dwa razy Mega Paradiso, fioletowe i żółte i jest wielka kasa. To jest na specjalne życzenie od mojej widzki Agi, która wysłała mi pieniążki już po raz kolejny przez super podziękowanie pod filmikiem, więc dziękuję, Aguś. No i proponowała wielką kasę, a ja jak wybierałam ją, to znaczy numerek, zastanawiałam się, jaki Aga by wzięła. No wzięłam 13, choć nie mam pojęcia. I mam tutaj jeszcze właśnie tą Mega Paradiso podwójne. Jest ósemka i trzynastka. No, ja jestem z 13 sierpnia, więc sobie tak wzięłam i zobaczymy, które okaże się lepsze, czy żadne. No, na trzy zdrapki to może być tak, że będzie jedno wielkie zero, bo wiecie, jak ciężko jest trafić, no ale mam nadzieję, że jednak cokolwiek się uda i już zaraz zobaczymy. A zacznę właśnie od tej propozycji, od Wicki. No to Aguś, za Ciebie. Tutaj trochę powiększę. I szukam, oprócz wygrywających liczb, tutaj jest jeszcze sztabka, która daje przypisaną wygraną, albo worek, który daje dwukrotność. No i sprawdzamy wygrywające liczby. 50, o jak mocno drapnęłam. 51, 31, 25, 35 i 38. Więc są trzy trzydziestki. A moje liczby 41, czterdziestek nie mam. 57, 32, blisko. 18, 33, no też nie moje. Potem 15, 22, 56, 12 i 36. I jadę dalej, 21, 24, więc tak krążą, krążą wokół tych moich liczb. 23, 59 i 26. No a więc ostatni rządek.
Tutaj 29, 34, 37, 28 i na koniec 14. No więc niestety się nie udało, ale nie szkodzi. Ja ogólnie nie mam do tej zdrapki szczęścia. I no, 13. Ostatnio akurat fajnie się spisywała w liniach, no ale w tej zdrapce niekoniecznie. No to teraz zabieram się za Mega Paradiso i najpierw z ósemką żółta wersja. Ja wolę zawsze te fioletowe. Tutaj trochę powiększę, ale nie aż tak. Ok. Chyba widać. Jest teraz przy lampce, więc no, mogą padać jakieś cienie. No ale moje symbole na początek to arbuz i krewetka. Krewetka jest tu. I arbuz. Jeszcze krewetka. No to kolejne. Leżak i lornetka. Jest lornetka i leżak. I jeszcze jedna. Ja chyba w tych żółtych częściej pomijam, dlatego też wolę te fioletowe, bo tutaj się tak wszystko mi właśnie odbija po oczach. Nachos i słońce teraz. O, trochę ich dali. Nachos. Ok, no to chyba wszystkie. Kolejne, o teraz tacos i mango. Tutaj mango. O, tutaj tylko piłki brakuje.
Już więcej ich nie widzę. No dobra, no to kolejne delfin i klapki. Delfin. O, klapki są. I jeszcze tu. Takie malutkie zrobili te klapki. Klapki. O, jeszcze delfin. No to drugi rządek. Koło i poncho. Gdzie one są? To jest poncho. Szkoda, że nie piłka. Koło, poncho. No dobra, jadę dalej. Teraz gitara i cytryna. Gitara, cytryna i kolejne dwa. Sombrero i ananas. Ananas tu i tu. Sombrero. No, trochę opcji się tworzy, ale jeszcze nic i kończą mi się symbole. Sombrero. Tutaj chyba nic. No dobra, no to kolejny symbol. Teraz tylko cztery, to już pojedynczo. I to jest pióro. Tu jest jedno. Tu piórko tu nie ma. No tak byle jak dają. Ok. No i kolejne koral.
Ale opcji narobili, a pewnie i tak nic nie dadzą, bo tutaj i krab na 20 i tukan na 40. No, jeszcze inne opcje są. Sprawdźmy to. A jest łódź. Tu i tu. I ostatni symbol to jest ryba. No tutaj, ale nie było tego ani tego. No i więcej ryb nie dali. No ósemka przegrana, miesiąc moich urodzin, jaka szkoda. No teraz się okaże, że cała data jest przegrana. Okej, no dobra, to pustak na dół. No i teraz właśnie ta trzynastka fioletowa. Zobaczmy. Tak. No ale trzy zdrapki, no to wiadomo, że szanse są większe na przegraną. I sprawdzam, trzymajcie kciuki. Teraz maska i meduza. To koral, zawsze mi się mylą. Maska, meduza. No dobra, więcej ich nie widzę. No to nachos i piniata. Tutaj o, jest piniata. I jeszcze nachosy. Tutaj nic. O, jeszcze jedna. Okej, to nie to. No dobra, kolejne. To kaktus i flaming. Kaktus, flaming. No tak nie mogę znaleźć nic. Kaktus. Tutaj te flamingi.
No to kolejne. Marakas i gitara. Jest gitara i marakas. O, tu był kaktus. No dobra. Marakas. Staram się przyspieszyć. No, przy tych to nawet jak mam tylko 3 zdrapki, trochę schodzi. Marakas i gitara. Jeszcze tu. No dobra, no to kolejne. Wodolot i ośmiornica. Tutaj. Wodolot. No dobra. Jakoś mało dają. No to teraz żółw i koral. Jest żółw. Tutaj koral. Żółw. I jeszcze koral. No ale rozrzucają, tak nic się nie zapowiada. Powoli tracę nadzieję. Ryba i delfin są tu. Delfin i ryba. Teraz pelikan i słońce. Tutaj. Pelikan, a tu słońce. No i to chyba tyle. A tu widzę jeszcze wodolot pominięty. No dobra. Wodolot. I teraz wąsy. Tak, byle jak wszystko. No tutaj już na pewno nic nie będzie. Się bardzo zdziwię. Teraz kokos. Tak dają w rogu. Jeden jedyny. No i kolejne pomidor. Nie wiem, to jest właśnie gra w pomidor. Tutaj. No nawet się nie postarali, żeby to było jakieś ciekawe tutaj zagranie. Nie robią nawet nadziei. Iguana. No ale nic.
Nic nie chcieli dać tym razem. Ok, no dobra, bez przedłużania, bo nie ma sensu. Sprawdzę tylko kontrolne. PC. Ok, no to tyle. Taki odcinek to było przewidziane, no bo wcześniej za dobrze poszło, no to lotto musiało zabrać. No i na 3 zdrapki tak to podejrzewałam, że tak się może stać, więc nic się nie stało. A ja dziękuję za propozycję. No i następnym razem podaj mi numery, bo ja wzięłam 13 i jak widać, no nie sprawdziłam kontrolnych, ale pechowa, to musisz mi podać numer następnym razem, wtedy może się uda trafić. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie i pozdrawiam Was cieplutko. Do następnego razu. Pa!